Niektórzy zarabiają naprawdę bardzo, bardzo dużo i ja nie miałbym z tego powodu pretensji, gdyby służba zdrowia naprawdę działała tak, jak powinna działać. To jest trudny zawód, 10 lat się trzeba mniej więcej uczyć, zanim się tak naprawdę tym lekarzem zostanie, co najmniej 10 lat. Krótko mówiąc, niech te płace będą nawet bardzo wysokie, szczególnie jeżeli chodzi o tych doświadczonych, a tutaj doświadczenie jest ogromnie ważne w medycynie lekarzy, ale w zamian za to musi być dobra służba zdrowia. No, ja ciągle dowiaduję się o przypadkach no, skandalicznych, jeżeli chodzi o działanie służby zdrowia. Wiele instytucji, tak na przykład jak te SOR-y, no działa, nie chcę powiedzieć, że we wszystkich szpitalach, ale w wielu szpitalach no, działa tak, że ludzie z ciężką chorobą, 40-stopniową gorączką siedzą po 20 parę godzin, dokładnie bez żadnej przesady po 20 parę godzin i czekają. No ktoś taki, który właśnie takie rzeczy przeżywał w ostatnim roku swojego życia, bo wczoraj był pogrzeb, to była osoba mi znana. I jeżeli nie umierał dusząc się w męczarniach, tylko tam pod respiratorem, to też tylko dlatego, że miał różnego, a dokładnie jego małżonka, różnego rodzaju możliwości. A był to człowiek, no, który na pewno mógł jeszcze dobrych kilka lat przeżyć. Był chory, nie był już młody, ale też nie był taki, no przynajmniej z mojego punktu widzenia, bo to są mi młodzi ludzie, to 72 lata, to już dziadziuś zupełnie stary. A pani mówi, nie, ja dziękuję, ja mam więcej skądinąd, ale jest tak, że no mógłby na pewno żyć dłużej. I takich przypadków niestety jest bardzo, bardzo dużo. Powtarzam, nawet w kręgu znajomości, takich niepolitycznych znajomości jednego człowieka, czyli mnie w tym wypadku już tyle takich przypadków się zdarzyło. I to się zdarza nawet tak, że umiera bardzo przedwcześnie, 69 lat, matka dyrektora szpitala, w której jest leczona, która przyszła tylko do szpitala na badania. A badania przeprowadzono najpierw źle, później drugi raz źle, a ponieważ łączyły się z pewnym niewielkim bardzo niebezpieczeństwem, to zakończyło się śmiercią tej pani. Naprawdę to jest tak, że pogoń za pieniądzem w tym środowisku jest jednak przesadna i będzie trzeba coś z tym zrobić. Ja pytałem wtedy, bo akurat przebywałem w tym szpitalu, ale nie jako chory, tylko ze względu na niestety już śmiertelną chorobę mojej mamy, która zresztą też mogła uniknąć tej śmierci, gdyby tam różne rzeczy były inaczej zrobione.
Otóż tyle, że była ona dużo, dużo starsza od tej pani, która była matką ojca. Otóż pytałem się, o co chodzi. Odpowiedziano mi, że po prostu przy tym zabiegu, przy tym badaniu wystarczy mieć pewną rękę, a te ręce drżą. Ja pytałem, ale dlaczego drżą? Myślałem, że usłyszę jakieś takie odpowiedzi tego typu, że tam ktoś nadużywa i tak dalej. Nie, proszę państwa, po prostu dlatego, że mają po kilka etatów. Ja powtarzam, ja nic nie mam przeciwko temu, żeby lekarz na jednym etacie świetnie zarabiał, ale lekarz musi być przede wszystkim w szpitalu od rana, kiedy zaczyna pracę, do tego momentu, kiedy formalnie ją kończy, czyli do popołudnia, a jak trzeba, to i dłużej.